A! Zapomniałem o najważniejszym. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jak ja lubię sobie usiąść przy biureczku i pogadać. Ja jestem Rock. Witajcie o poranku. Spaliście dobrze? Mam nadzieję, że tak. Czy ja spałem dobrze? Dzisiaj owszem, chociaż mam ochotę się zdrzemnąć. Popołudniowa drzemka to rzecz wspaniała. Wczoraj, wczoraj położyłem się gdzieś o godzinie szesnastej, w pół do piątej i nastawiłem sobie budzik. Na siedemnastą czterdzieści myślałem. O dziewiętnastej, czyli o siódmej, dzwoni telefon. I dzwoni do mnie dziewczyna taka pewna, znajoma i coś mi mówi, że coś tam, coś tam zrobiła. Ja okej, w porządku, gadam i tak sobie myślę, Jezus Maria, o siódmej rano dzwoni. Rozglądam się po pokoju, mojej żony nie ma, myślałem, że o siódmej rano, że już wyszła z synem do przedszkola. I dopiero później do mnie dotarło, że to jest siódma wieczorem. Źle nastawiłem sobie budzik zamiast na siedemnastą czterdzieści, to na siódmą czterdzieści byłem kompletnie zadziwiony. Yy, tak. Tak, więc jak będziecie się kładli kiedyś na popołudniową drzemkę, to uważajcie. Może być, może się zdarzyć wam tak, że nagle upłynie wam cały jeden dzień, nie będziecie wiedzieli, co się dzieje. Zdarza wam się tak? Mi się tak zdarza czasami. Rzadko, bo rzadko, rzadko drzemię po południu. <laughs> Ale czasami mi się zdarza. Dzisiaj będzie książkowo. Hej! Wszyscy zadowoleni z tego powodu? Mam nadzieję, mam nadzieję, ponieważ mam dla was pozycję australijskiej pisarki. Jak się mówi o pozycjach australijskiej pisarki, to brzmi to dwuznacznie, prawda? Trudi Canavan nazywa się ta miła pani, a książka to Gildia Magów. Jest to pierwszy, pierwszy, pierwsza księga trylogii Czarnego Maga. Pozycja niezwykle interesująca i atrakcyjna, a jakże. Nasza australijska pisarka w tej książce, to jest jej pierwsza książka, wcześniej pisała też opowiadania, za zresztą za opowiadania została za, chyba za pierwsze swoje opowiadanie opublikowane, została nagrodzona przez jakiś taki, jakieś czasopismo takie australijskie, które nagradza za ładne, fajne pisma, ten, opowiadania fantasy. Więc była absolutnie zadziwiona tym faktem i postanowiła kontynuować swoją pisarską karierę, która przerodziła się w kilka mocnych tytułów. Między innymi właśnie ta trylogia Czarnego Maga książka, która dla mnie była niezwykle trudna, bowiem główną bohaterką tej książki jest kobieta. Ja... ciężko mi się czyta. Ciężko mi się czyta lektury, w których główną bohaterką jest kobieta. Dlaczego? Dlatego, że ja się zawsze bardzo, bardzo mocno wczuwam w postać głównego bohatera. Będąc kobietą, czuję się delikatnie nieswojo. Przepraszam bardzo wszystkie panie, ale zwróćcie uwagę, przyzwyczaiłem się do brody i, i raczej słabo wypadam jako kobieta, prawda? To jest tak, że ja, to też dotyczy gier, to dotyczy, dotyczy książek i filmów, że ja Jak to się mówi, że ja ich nie doświadczam, ja je przeżywam. Wchodzę w ten świat kompletnie, bez żadnych oporów i czasami takie sprzeczności, jak na przykład inna płeć, trochę mi przeszkadzają, więc ciężko było mi piekielnie do tej książki się zabrać. Jednakowoż okazała się być ona fantastyczną i fascynującą lekturą. Ja nie mogę powiedzieć, że przeczytałem ją jednym tchem. Musiałem od czasu do czasu brać oddech właśnie dlatego, że, że nie do końca potrafiłem się z główną bohaterką, mm, nie było tego powiązania między nami. No tak to jest. No gender, nie gender. Wolę jednakowoż faceci, jak są bohaterami niż... Znaczy, nie mam nic absolutnie przeciwko kobietom, które są bohaterkami. Wiecie, że bohaterka po angielsku to jest heroina? <laughs> Nie wiem, czy to jest istotna informacja dzisiaj, ale tak właśnie jest. Zatem po prostu wolę, jak faceci są yy, bohaterami. Natomiast myślę, że mnóstwo kobiet z wielką przyjemnością tą książkę mogłoby przeczytać i przypuszczam, że wiele kobiet przeczytało. Zresztą autorka jest kobietą, więc jak najbardziej pisanie w tej, tej, tej jakby... Pisanie o przygodach kobiet jest jak najbardziej dla niej pasujące. Zatem polecam gorąco. Yy, poczytajcie sobie, prawie jestem pewny, że będziecie chcieli sięgnąć po kolejne tytuły, bo książka jest bardzo ciekawa. Opowiada historię, to są takie historie, które ja lubię. To znaczy historie, w których bohater zaczyna od niczego. Jest właściwie niespecjalnie zapowiadającym się młodym człowiekiem, bądź młodą dziewczyną w tym przypadku. I nagle, ni stąd, ni zowąd okazuje się, że dysponuje niezwykłymi talentami i na i jakby w, w całej tej trylogii rozwija swoje talenty, poznaje trochę lepiej świat, w którym się znajduje, zasady nim rządzące i tak dalej, i tak dalej. Nie będę za dużo zdradzał, by się nie, nie, nie wdać w jakieś spoilery. Nie chciałbym wam zdradzić zbyt wiele fabuły. Powiem jedynie, że tytuły, kolejne tytuły kolejnych tomów to pierwszy jest Gildia Magów, drugi to Nowicjuszka, trzeci to Wielki Mistrz, które gdzieś tam być może mają jakieś znaczenie, być może nie. Do pewnego stopnia są spoilerem, ale tak naprawdę jak poczytacie trochę bardziej, to się okazuje, że nie do końca. Chciałem być enigmatyczny na koniec, udało mi się? Czy to tylko namieszałem niepotrzebnie w głowach? Trudi Canavan, bardzo miła pani, bardzo za- zabawnie wygląda, bo widziałem jej zdjęcie na Wikipedii. A co? Oczywiście, że sobie sprawdzam takie rzeczy, zanim przystąpię do opowiadania o książkach. Chcę rzucić okiem na autora. Z czystej ciekawości patrzę też na jego dokonania. Stąd też się dowiedziałem, właściwie nie, to chyba czytałem gdzieś, gdzieś w jakimś przypadkowym miejscu o nagrodzie tej dziewczyny. Zaraz. O, powiem wam coś, co mnie też rozbawiło poniekąd. Mamy jeszcze czas, żeby posiedzieć tutaj i pogadać. Niby nie, ale przeczytam. Trudi Canavan mieszkała w niewielkim domku na wzgórzach. Przepraszam, już od razu błąd na początku. Mieszka w niewielkim domku na wzgórzach niedaleko lasu na przedmieściu Melbourne zwanym Ferntree Gully.
Odkąd sięga pamięcią, wymyślała powieści o rzeczach nieistniejących, ale nagroda Aurealis dla najlepszego opowiadania fantasy, którą otrzymała za pierwszą opublikowaną opowieść, była dla niej zaskoczeniem. Trudi jest ilustratorką i projektantką, pracuje między innymi jako szefowa działu graficznego Aurealis, australijskiego czasopisma poświęconego fantasy i science fiction. Oczywiście bardzo ładnie to brzmi, ale pomyślałem sobie, cholera, ona jest szefową działu y, projektu, działu graficznego w tym czasopiśmie i to czasopismo daje jej nagrodę za pierwszą opowieść. Coś tu nie gra, zapachniało kolesiostwem, ale na pewno tak nie było. Ta pani y, dostała nagrodę na pewno uczciwie, dowodem są na to wszystkie jej książki, bo są świetne. Swoją drogą. Ona ma w swojej, w swoim, w swoim rozpisie swojej działalności ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery. Cztery takie duże trylogie. Tak, cztery trylogie. Lubi najwyraźniej dziewczyna trylogię. No co zrobić? Mm, tak, więc... <laughs> Zawsze jak coś powiem takiego, to zawsze się zastanawiam, zaraz, zaraz, czy tutaj jest jakiś podtekst, czy ja znowu czegoś nie wymyśliłem głupiego, ale chyba nie, w tym przypadku chyba wszystko jest okej. I każda z tych książek, każda z tych trylogii jest oceniana bardzo dobrze, więc fantastycznie, to dobrze świadczy o tym. I ja nie mogę się zabrać za pozostałe trylogie. Dlaczego? Ponieważ boję się, że znowu bohaterką będzie kobieta i będę cierpiał na ten dysonans podczas zażywania lektury, jak cudownej jakby nie było. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, życzę miłego dnia. Jeżeli idziecie do pracy, to miłej pracy, niech szefostwo będzie dla Was wesołe i uśmiechnięte, a jeżeli Wy jesteście szefostwem, bo kto wie, to bądźcie uśmiechnięci dla pracowników, polećcie im jakąś dobrą książkę. Najlepiej pole- polećcie im Rocka na rano. Powiedzcie tak, mój ty pracowniku dobry, widzę, że masz dzisiaj zły humor, obejrzyj sobie jutro porannego Rocka. Gwarantuję ci, będzie ci się lepiej w pracy ten funkcjonowało, <laughs> czy nie? Trzymajcie się, pa pa! Bye bye! Uff, kończę już.